Dzień dobry! Dzisiaj robię pierwszą część Q and A, czyli będę odpowiadał na wasze pytania do mnie. A zasada była taka, że w którymś tam filmików powiedziałem wam, żeby, żebyście mi zadawali pytania. Ja zrobię osobny o tym filmik, będę na nie odpowiadał. A mieliście zadawać mi pytania do trzech dni od ukazania się tamtego filmiku. Na resztę pytań nie będę zwracał uwagi. Także tutaj wydrukowałem sobie wszystkie właśnie komentarze, które ukazały się do trzech dni od ukazania tamtego filmiku. A dziewięćdziesiąt pięć procent z tych komentarzy to są pytania. A są też zwykłe komentarze, w których nie ma żadnych pytań, dlatego te pytania będę omijał. Też niektórzy, niektóre osoby się właśnie bardzo rozpisały, na przykład jak tutaj. A, bardzo się rozpisały, na przykład zadały w jednym komentarzu dziesięć pytań. O proszę. I między tymi pytaniami są jeszcze zdania twierdzące, także tych zdań twierdzących nie będę czytał, będę po prostu czytał same pytania, żeby skrócić czas. A filmiki będą po piętnaście minut, bo ukaże się kilka części, ponieważ nie da się odpowiedzieć na te wszystkie pytania w ciągu nawet godziny, także uwierzcie mi, naprawdę jest tego bardzo dużo, a powiedziałem wam, że odpowiem na wszystkie pytania, także odpowiem na wszystkie pytania, na te poważne i niepoważne. Na poważne pytania będę odpowiadał poważnie, na niepoważne mniej poważnie, także tak to wygląda. A, także w sumie zaczynam chyba pytania. Pierwsze jest pytanie od Mati zero zero dziewięć dwa jeden. Mati zero zero dziewięć dwa jeden. Siema Mike. Co sądzisz o motocyklistach bawiących się na patelniach w Chabówce? A, co sądzę? To jest ogólnie bardzo trudne pytanie, bo może nie trudne, ale w sumie nie, nie jest trudne. Ja myślę, że ci motocykliści, co się bawią właśnie na Chabówce, czy gdziekolwiek na ulicy i widzą właśnie tylko zabawy właśnie na ulicy, tracą swój czas, bo taka naprawdę tak, na, taka prawdziwa jazda jest na torze i, i myślę, że ci, co jeżdżą po ulicy, spróbują toru, przestaną jeździć po ulicy. Taka, taka jest prawda. Ja tak miałem, moi wszyscy koledzy tak mają, że od pierwszego wypadu na tor a mieli po prostu przez, prze, przestała bawić ich ulica, przestała, przestała bawić ich jazda po ulicy. Także naprawdę uwierzcie mi, że, że, że jazda po Chabówce, bicie rekordów na Chabówce to, to nie ma sensu. Jest za duże ryzyko właśnie zrobienia sobie krzywdy, a może nawet stracić życie, żeby, żeby po prostu mieć jakiś fan. Na torze jest dużo, dużo większy fan i, i powinni jechać na tor według mnie. Także kończąc odpowiedź na to pytanie, myślę, że fajnie, że jest takie miejsce, coś jak amerykański Mulholland, że, że ludzie się spotykają tam, że sobie jeżdżą, ale, ale tam jest zbyt niebezpiecznie według mnie i, i, i troszkę nazwałbym ich bardziej ryzykanci, no nie? Ja też mniej jeżdżę po ulicy i z tego względu, że po prostu już mnie nie jara za bardzo jazda po ulicy, bo po prostu nie mogę jeździć na ulicy tak jak na torze, po prostu się nie da, nie da, nie da, nie da się i, i, to, i, i nikt mi tego nie powie. Drugie pytanie od Vanos H dwa K dwa jeden. Jak myślisz, czy na pierwszego crossa lepiej kupić używaną Hondę C R, Yamaha Y Z, Suzuki R M albo Kawasaki K X osiemdziesiąt pięć centymetrów sześciennych? Bo takie jest moje zdanie, czy lepiej jakiegoś Chinola?
Yy, ogólnie mówiłem właśnie w tamtym waszym film-, w tamtym filmiku, o, w którym mieś-, w którym wam mówiłem o tych pytaniach, żebyście mi zadawali pytania, że nie będę odpowiadał na pytania o, typu jaki motocykl kupić i jaki, jaki, jaki motocykl kupić, czy jaką pojemność kupić. To jest bardzo indywidualne pytanie i, i bardzo, bardzo, bardzo trudno jest na nie odpowiedzieć, a szczególnie takiej osobie, której nie znam osobiście. A, ale jeżeli ty pytasz mnie o takie coś, to ci powiem, że zawsze Japończyk będzie lepszy od Chinola, no nie? Co mogę więcej powiedzieć? Następne pytanie. A P L Pompa Team dwadzieścia dwa. Masz coś nagrać z Dominikany, jak nie to wpierdol. <laughs> Nagrałem, nagrałem. Skleję taki filmik. Skleję taki filmik. W sumie to nie było pytanie. To było tak jakby rozkaz, także nagram. Okej, żeby nie dostać wpierdol, nagram ten filmik z Dominikany. Znaczy już nagrałem, tylko go skleję. A kolejne pytanie. Bartek Wy-, Wytrzęś dwadzieścia dwa. Aha, to nie jest pytanie, także omijamy. Morfi dwadzieścia dwa. Co skierowało Cię do zakupu K T M-a? A moi koledzy, którzy jeżdżą na K T M-ach, wszyscy jeżdżą na K T M-ach, wszyscy je chwalą, dlatego chciałem K T M-a. K T M-y też mi się zawsze podobały. Podobają mi się też Husqvarny, tylko że Husqvarny nie kupię, bo po prostu o, są części, części. Najbardziej chodzi o części. Do K T M-ów o, są, przynajmniej tutaj u nas są części bardzo dobrze, do, znaczy łatwo dostać części, są tańsze, na przykład do, do Husqvarny błotnik tylni o, kosztuje sto dolarów, a do K T M-a kosztuje pięćdziesiąt dolarów. I z tego na przykład do Husqvarny jest ciężko dostać taki błotnik, bo często mają tak, że nie mają części na stanie, no nie? Także w, w, dlatego kupiłem K T M-a, wszyscy mają K T M-y, części można wymieniać, zamieniać, kupować między sobą, także to jest zajebiste. A rocznikowo też właśnie mają K T M-y tak, że K T M z dwa tysiące szóstego roku może używać tych samych części co K T M z dwa tysiące dwunastego, no nie? Także to jest zajebistością tego i, i już nieraz się właśnie takie coś przydało, że komuś coś się zepsuło właśnie na trasie, a, a kolega akurat miał części zamienne, no i mógł pożyczyć, odsprzedać, no nie? Także to jest zajebiste. I, i koledzy mają, koledzy polecili, nie żałuję, zawsze mi się podobały, lubię pomarańczowy kolor. Kolejne pytanie. Dominik Pukarski dwadzieścia dwa. A znałeś angielski przed wyjazdem do Stanów, czy dopiero się po przyjeździe nauczyłeś? Ile to trwało? A, angielski znałem tak średnio, nawet na nie średnio, powiedziałbym, że no, bardzo słabo znałem, znaczy nie bardzo słabo. A znałem lepiej angielski niż, niż ktokolwiek chyba, jak tutaj przy-, kogo znam, kto przyjechał, bo dużo nauczyłem się właśnie z gierek takich, miałem Pegasusa jeszcze dawno, dawno temu w Polsce i na przykład z tych gierek dużo się nauczyłem. I, i później, później to w gimnazjum, na przykład kiedy zaczęliśmy się uczyć angielskiego, bo dopiero w gimnazjum zacząłem się uczyć angielskiego, w pierwszym gimnazjum i, i To było właśnie widać, że te, te gierki właśnie z dzieciństwa mi bardzo pomogły. No i w gimnazjum się troszkę poduczyłem, później tutaj przyjechałem, to mogłem, na przykład na lotnisku mogłem się da, do, dogadać, wiedziałem, jak się zapytać, gdzie jest, gdzie jest kibel, gdzie, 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 gdzie pójść, ale, ale ciężko, ciężko mi było gadać w sumie, ale, ale nauczyłem się w sumie tak, żeby tak swobodnie się porozumiewać z Amerykanami, to tak w sumie półtora roku mi chyba zeszło, także tyle. Także na tej kartce nie ma więcej pytań. Okej, kolejne pytanie, Guciu B C dziewiętnaście. Mike, co Cię obecnie bardziej nakręca? Jazda na R jeden, ulica, asfalt, czy jednak nierówności i K T M? Powiem krótko i zwięźle. Jeżeli chodzi o jazdę na torze na ścigaczu, wolę jazdę na torze na ścigaczu niż, niż, niż jazdę enduro. Jeżeli chodzi o jazdę na ulicy R jeden a enduro, wolę enduro. Jest dużo większy fan, większa adrenalina i wiem, że wrócę do domu. A czy połamany, czy nie połamany, wiem, że wrócę do domu. Jeżeli pojadę R jeden na ulicę, nie jestem pewien, czy wrócę do domu. Nie, nie, nie mogę mieć sto procent tej pewności, bo wypadki się właśnie, wypadki chodzą po ludziach, no nie? A pff, ogólnie wolę K T M. Jeżeli na przykład przychodzi weekend i nie jedziemy na tor, wolę, wolę na przykład pojechać K T M-em sobie właśnie na K T M-a na, na, w teren, niż po prostu jeździć po ulicy jak popierdzielony, no nie? A kolejne pytanie, Lipczan dziewiętnaście. Jak długo odkładałeś na swój samochód, motocykle i czy często możesz sobie pozwolić na ich modernizację? A w sumie to tak nie odkładałem tak specjalnie długo. O. I tak, samochód mam na kredyt, no nie, tak jak każdy. Motocykl też wziąłem na początku na kredyt, później go spłaciłem. A, wziąłem sobie na kredyt na pięć lat, spłaciłem go w dwa lata, bo nadpłacałem dużo. Także nie odkładałem specjalnie, no nie. A jakie było twoje pierwsze moto i czy byłeś z niego zadowolony? O, pierwsze moje moto to była motorynka. O, patrzę właśnie, ile mam czasu, osiem minut, osiem minut właśnie minęło. A pierwsze moje... O, nie wiem, czy przeczytałem imię. Okej, Rolo Roll dziewiętnaście. Jakie było twoje pierwsze moto i czy byłeś z niego zadowolony? Także jak mówiłem, moje pierwsze moto było motorynka. A później miałem tam komary, jakieś romety, to ich nie liczę. M Z K. Także to nie, nie mogę powiedzieć, że byłem z nich zadowolony. Miało się to, co się miało i trzeba było, trzeba było się cieszyć z tego, co się miało, no nie? A później takim, takim moim pierwszym poważnym motocyklem, jaki miałem, to była, jak tutaj przyjechałem, to właśnie w wieku chyba dziewiętnastu lat kupiłem sobie Yamahę Thundercata sześćset z dziewięćdziesiątego ósmego albo dziewiątego roku, no i w sumie byłem z niej zadowolony, nie mogłem narzekać. To była prawie jak R sześć. A wiadomo, że trochę stary i słabszy motocykl, ale, ale, ale no było ok, miałem go trzy miesiące i byłem zadowolony. Później go sprzedałem, bo potrzebowałem pieniędzy. <laughs> Kolejna, kolejny komentarz, pan Spinning Mistrz dziewiętnaście. Czy utrzymanie full crossa ta jest tak bardzo kosztowne, jak to inni mówią, co trzydzieści motogodzin remont góry silnika? A powiem Ci, że te trzydzieści godzin to jest troszkę przesada. A nie wiem, gdzie to piszę. Podobno piszę to właśnie w manualu, że co trzydzieści motogodzin trzeba zmieniać górę. A to jest nieprawda, według mnie koledzy zmieniają średnio co sto do stu pięćdziesięciu godzin właśnie górę. I, i, i trzydzieści godzin to jest troszkę przesada. Ja mam już czterdzieści jeden i pół godziny, a zmieniałem, a, a, a zmieniałem górę właśnie jak miał dwadzieścia cztery, czyli, czyli za jakieś dwa miesiące znowu bym pewnie musiał zmieniać górę. To jest, to jest, to jest bez, bez sensu i, i mówię Ci, że raczej, raczej to trzydzieści motogodzin to jest, znaczy nie raczej, ale na pewno to jest przesada, no nie? Utrzymanie full crossa, nie wiem, o co chodzi właśnie z pojęciem full cross, bo niektórzy mówią full cross. O, nie wiem właśnie, o co z tym chodzi, ale tak czy inaczej crossa jakiegokolwiek utrzymanie nie jest takie kosztowne według mnie. Jest na pewno mniej kosztowne niż utrzymanie ścigacza, tak mi się wydaje. A kolejny pan, Nocny Rider dwadzieścia. Wrócisz kiedyś do Polski? Kiedyś wspomniałeś o tym. Nie wiem, czy chodzi Ci właśnie, czy powrót do Polski na stałe, czy, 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 czy tylko na chwilę. Jeżeli chodzi o na wakacje, na pewno będę przyjeżdżał na wakacje. Na razie zamierzam sobie życie ułożyć tutaj, ale, ale na pewno będę przyjeżdżał do Polski i na pewno będę, będę, będę właśnie chciał zrobić jakiś meetup czy coś takiego, jak, jak będę, no nie? Także na pewno będziecie wiedzieć, na, na kanale na pewno wrzucę filmik, jak będę jechał do Polski. A kiedy pojadę, mogę pojechać Mogę pojechać w każdym czasie praktycznie do Polski, no nie? Teraz akurat nie, bo mam parę problemów do, do, do załatwienia, ale, ale na pewno to zrobię. O, Coco Drill dwadzieścia. Nie zapomnij, Mike, że Q and A ma, ma być z Danielem. Daniel tu był, ale się zmył. Kupset C A D S A D S A dwadzieścia dwa. Ja pierdzielę, ale macie niektórzy niki popierdzielone. Jaki był twój najlepszy motocykl, jaki miałeś do tej pory? Ten. R jeden. To, to jest mój najlepszy motocykl, jaki miałem. Najfajniejszy chyba i, i naj, najlepiej mi się na nim jeździ. Wcześniej miałem dwa tysiące dziewiąty rocznik, ten sam, ale, ale ten jest troszkę lepszy, także ten najbardziej mi się podoba do tej pory. <laughs> No i tyle, nie? <laughs> Jarek Stopka dwadzieścia trzy. O, to nie, to nie jest pytanie. Karak jeden dwa jeden jeden. Ile zarabiasz na YouTube? W chuj zarabiam na YouTube. Naprawdę strasznie dużo pieniędzy zarabiam na YouTube. W ogóle nie muszę nawet do pracy chodzić, że tyle zarabiam na YouTube.
Mam nadzieję, że zrozumiałeś. A Dar S K O jeden, jaką masz ksywkę? Na pewno wiele razy słyszałeś na filmikach, że mówią do mnie Sieku, to jest od nazwiska Sieku, Sieku, nie wiem czemu tak, ale Sieku, tak każdemu wygodniej jest. Wygodniej jest im powiedzieć Sieku niż Michał. A The Boy T V jeden. To dużo czasu robiłeś przy tym? Nie wiem, przy czym robiłem dużo czasu, nie wiem, o co ci chodzi. Następne pytanie, U dwa Killer siedem trzy jeden. Pytanie pierwsze, kiedy i czy masz zamiar zmienić moto z R jeden i co to byłby za motocykl? Pytanie drugie, czy posiadasz jeszcze tą kurtkę motocyklową, którą brała udział w wypadku z sarną? A, tak, będę zmieniał na pewno R jeden na coś lepszego. Nie powiem wam jeszcze, co to będzie, na pewno nie będzie to B M W S tysiąc R R. Na pewno kiedyś się właśnie na, napaliłem na ten motocykl, ale na pewno nie będzie ten motocykl. A, ale będzie coś fajnego i mam nadzieję, że niedługo. I co to byłby za motocykl? To jest tajemnica, co to byłby za motocykl ogólnie. I czy posiadam jeszcze tą kurtkę? Nie posiadam, sprzedałem ją za stówkę, była troszkę poharatana, ale była nadal dobra do jazdy, także kolega ją kupił ode mnie za stówkę. Ogólnie to była bardzo droga kurtka. Tyle pytań tutaj. Marcinek X D jeden. Czy jak mam sto siedemdziesiąt centymetrów i sześćdziesiąt kilogramów wagi wystarczy, żeby jeździć na krosie? Oczywiście, że wystarczy. Podejrzewam, że ci zawodowi, niektórzy riderzy są nawet mniejsi od ciebie. Erikson jeden zero jeden. Czy przyjedziesz do Polski? Tak, przyjadę, mówiłem o tym. Dave M C L D, yy, Boże, Dave M C jeden. Mike, R sześć z dwa tysiące ósmego roku lub w górę. Nadaje się do jazdy po mieście takiej, jak można zobaczyć u ciebie na filmikach? Czy jest to zbyt niewygodna i narwana maszyna do tego typu jazdy? Pozdrawiam. R sześć to jest bardzo dobry motocykl. Zajebisty motocykl i na tor jest zajebisty i jest zajebisty według mnie do jazdy po, po mieście. Według mnie nie jest narwaną maszyną, bo, bo jest, bo jest dosyć, znaczy nie jest słaba, ale nie wydaje mi się, że jest strasznie narwaną maszyną. I, i myślę, że jest, miałem Thundercata, to jest prawie to samo co R sześć i bardzo wygodnie mi się jeździło po ulicy, a tak samo po torze to jest jeden z najlepszych motocykli, jakie możesz sobie kupić właśnie na tor. A kolejny pan M V S Agriculture jeden. Mike, mam dwa pytania. Czy myślisz o zmianie R jeden? Jak tak, to na co? Jak dokładnie wygląda twoja praca? Czym się dokładnie zajmujesz jako spedytor? Pozdrawiam. Na pierwsze twoje pytanie właśnie odpowiedziałem tam wcześniej. A czym dokładnie się zajmuję jako spedytor? Jestem po prostu, muszę, muszę, jestem odpowiedzialny za to, żeby trok, żeby trok, Boże, żeby ciężarówka właśnie z ładunkiem dostała się do punktu, od punktu A do punktu B i jestem odpowiedzialny za wszystko, naprawy i takie tam pierdoły. I tak samo muszę znaleźć ładunek, żeby właśnie ten, ta, ta ciężarówka wróciła z punktu B do punktu A, do tego, którego Po prostu szukam ładunków, zajmuję się wszystkim, pomagam kierowcom, jestem tak jakby ich niańką, no nie? <laughs> Tak to nazywamy właśnie tutaj. A mam, widzę, piętnaście minut, jeszcze mam minutę, także za chwilę będziemy kończyć. A kolejne pytanie, Enduro, Enduro M G B jeden, pytanie do Q and A. Ile Cię wynosi utrzymanie K T M na miesiąc, kwartał? Chciałbyś, żebym dokładnie opisał z jaką częst-, chciałbym, żebyś dokładnie opisał, z jaką często-, częstotliwością inwestujesz w motocykl i w co inwestujesz. A wiesz co, powiem Ci, że nie wiem dokładnie ile, ile, powiem Ci, że nie wiem dokładnie ile, ile, ile mi kosztuje utrzymanie na kwartał. Musiałbym to sobie przeliczyć. Zrobię kiedyś o tym filmik, także specjalnie tak jak jeżdżę gdzieś na jakiś wypad, średnio coś raz na miesiąc coś kupię do niego, no nie? A tak to nie. I czasami coś się zepsuje, coś się urwie, no to muszę od razu kupić. Mówię, róż-, trudno odpowiedzieć na to pytanie, naprawdę bardzo trudno, nie odpowiem Ci. A dobra, jest już szesnaście minut, także będę chyba teraz kończył, bo zaraz nas urwie i, i, i mam jeszcze dużo, dużo więcej pytań. Dopiero mi zeszło cztery kartki. Widzicie, cztery kartki i już jest szesnaście minut, także zostało mi dużo, dużo więcej kartek i, i będę musiał kończyć. A kolejny filmik zrobię jutro lub pojutrze i będzie, będę wrzucał co dwa dni. Także trzymajcie się i, i do następnego. Siema!